Cześć, dzisiaj pogadamy o Dexie, zaprezentuję Wam tego Dexa. Opowiem, czy mi się to podoba, czy nie, ale najpierw chcę Wam pokazać taką paczuszkę. Dostałem dzisiaj od firmy Rampom, tak, znaczy dostałem, kupiłem sobie. To jest kabelek USB typu C. Tutaj jest instrukcja obsługi w pudełku jeszcze, żeby sobie nie wsadzać go w tyłek pewnie. Także w sumie niedrogi był. Odporny na podobno zginanie, na coś tam, inne pierdoły. Proszę bardzo, 2 metry, także długi, fajny, w takim fajnym sznurkowym oplocie. No, to o kabelku tyle i przejdziemy zaraz do tego Dexa. Przejdziemy, to chcę Wam to pokazać. Kupiłem sobie w Mielnie takie ładne, co pokazuje datę, temperaturę i się świeci. <laughs> I jeszcze tutaj są niby takie fale. Tam jest jakiś silniczek, coś tam, nie wiem dokładnie. Takie coś, co wisi na ścianie i po prostu wyglądać ma. Chińskie czy ukraińskie, nie wiem. I to jeszcze gra. Albo szumi. No, bez sensu, ale wygląda ładnie. I już idziemy do Dexa. To ja Wam powiem od razu na początek tak, słuchajcie. Żeby włożyć telefon do tego Dexa, to trzeba się trochę namęczyć. Nie zawsze się trafia, naprawdę jest dość ciężko. Pierwsza wada. Porty USB są tak głęboko wepchnięte tutaj, że żeby trafić na przykład tym, jak to się nazywa, tym donglem takim do myszki na przykład, tym odbiornikiem, to naprawdę trzeba też się napchać jak głupi, żeby w końcu to pocelować. To też głupota. Kolejna rzecz, cover view z Dexem nie działa. Od razu piszę na ekranie, że z tym coverem nie będzie działał. Ten cover, bo kupiłem sobie też, jak mówiłem Wam, do S8, ten co miałem w 7 pokazywałem, też nie działa z nim, dlatego że tutaj jest za mało miejsca i to jest jednak, tutaj ma trochę jakąś tam grubość i do końca USB nie dochodzi. Także jeżeli chcę używać Dexa, no to muszę niestety bez żadnego pokrowca. Teraz tak, jak to wszystko działa? Możemy od razu tu przyłożyć palec do tyłu i odblokować, ale to jest trochę też, bo możemy ruszyć telefonem i to wszystko nam przestanie łączyć. Gdy ruszymy myszką, mamy ekran blokady, który w ten sposób wygląda. Teraz se siędę. Może się zjawi kto piękny. Odblokujemy se wzorkiem, nie będę kombinował, bo również można odciskiem palca. I jak to wygląda ogólnie? Tu mamy wszystkie kontrolki, czyli takie jak w telefonie. Tu przychodzą powiadomienia, wiadomości, tu możemy sobie wybrać, czy dźwięk ma być odtwarzany z telefonu, czy przez złącze HDMI, czyli na przykład z telewizora.
Tu możemy wybrać również, czy mamy mieć taki obraz, czy odbicie lustrzane telefonu. Nie będę teraz tego włączał, ale jak włączę odbicie lustrzane, to wtedy jest normalnie taki wąski pasek telefonu, jak ekran telefonu. I na przykład gra, no powiedzmy Pokémon Go, bo taka jest dość popularna. W tym trybie lustrzanego odbicia się uruchomi, ale myszka nie działa, nie można nią sterować, tylko palcem po ekranie można sterować, więc jest to bez sensu. Natomiast w trybie takim, pełnoekranowym, na przykład Pokémon Go się nie uruchomi. Programy. Programy przygotowane dla Dexa, jak widzicie, na przykład ta przeglądarka jest dla Dexa przygotowana. Możemy okienko dowolnie rozszerzać, zwężać. Tutaj mamy kontrolkę, gdzie możemy powiększyć na cały ekran, zmniejszyć. I działa to naprawdę nieźle, także do przeglądania internetu. Aplikacja YouTube też działa bardzo szybko, fajnie. Dlatego na przykład jakby ktoś chciał mieć, powiedzmy, jakiegoś tableta czy coś takiego w miarę dużego do prezentacji, to czasami na procesorach Atoma są tak wolne te rzeczy, a tutaj, no powiedzmy, bierzemy sobie taki telefonik Dexa, podłączamy pod monitor i naprawdę YouTube czy internet działa szybko, więc nie ma co narzekać. Gry natomiast na przykład również działają niektóre, ale jak nie są przygotowane do Dexa, no to... Przepraszam, telefon mi dzwonił zawsze w nieodpowiednim momencie.
Zrób pauzę.
I miałem mówić o grze. Gra uruchamia się w takim małym okienku, bo nie jest przeznaczona do Dexa, ale działa i można normalnie grać. Jak widzicie, o, zebrałem sobie teraz pieniążka. To też nie do końca, bo jak dotknę ekran, to mi zbiera złoto, a nie włącza się to coś, co tu się włączyło, bo to się nie powinno włączać. No ale w każdym razie jedna z gier tego typu działa. Tu mamy aplikacje, które mam na telefonie. Tu mamy też, możemy sobie, wejdziemy, możemy wejść w sklep, których aplikacji, które są przygotowane dla Dexa. Poinstalować i sobie używać, jakieś tam Wordy czy inne pierdoły. Klawiatura funkcjonuje normalnie, myszka funkcjonuje normalnie. Także wcale nie jest tak tragicznie. Mamy menadżer plików, gdzie możemy swoje pliki oglądać. Możemy jakieś muzyki posłuchać pewnie też. I wszystko, więc jak na razie mi się podoba. Jak to będzie rozwijane przez Samsunga, to uważam, że pomysł jest wcale nie taki głupi. Tu mamy jeszcze również prawym przyciskiem menu, gdzie możemy sobie tapety wybrać na przykład jakieś tam różnego rodzaju. Niewiele tego jest, ale możemy z galerii coś tam powybierać na przykład. I w sumie no co, wiele tutaj nie ma co opowiadać. Jest trochę wad, tak jak o których już mówiłem, ale są też i zalety. Samo to, że w sumie nie jest to urządzenie duże, można zabrać gdzieś na wczasy, gdzie wiemy, że mamy dostęp do powiedzmy telewizora z HDMI i Wi-Fi.
I nie musimy tutaj zabierać, powiedzmy, jakiegoś takiego dużego laptopa. Klawiatura może być, a nie musi, bo może być ekranowa klawiatura i tak większość rzeczy robi się w sumie myszką. No chyba że ktoś dużo pisze, wtedy wiadomo, warto zabrać klawiaturę jakąś małą, na Bluetooth na przykład. Czy coś. No, to o Dexie chyba tyle. Jak się nim dłużej pobawię, będę coś fajnego wiedział, jakieś inne szczegóły, to wam jeszcze opowiem. No, to trzymajcie się do następnego filmu.